Sponsorem programu jest Prawo i Transport, reprezentujące przewoźników przy kontrolach firm.
Witam mecenasa Wojciecha Fraszka.
Dzień dobry.
Pan Tomasz z Wrocławia prosi o wyjaśnienie, jak przewóz towarów niebezpiecznych reguluje umowa A D R i konwencja C M R. Wojtku, jak to jest?
Tu musimy pamiętać, że większość z nas właśnie kwestię przewozu towarów niebezpiecznych wiąże tylko i wyłącznie z umową A D R. Ale przy międzynarodowym przewozie towarów uzupełniająco również należy stosować przepisy konwencji C M R. O tym nie należy zapominać. Umowa A D R przewiduje bardzo wiele obowiązków, które są nakładane zarówno na nadawcę towaru niebezpiecznego, jak i na przewoźnika. To są obowiązki, które podlegają bardzo poważnym sankcjom finansowym w przypadku ich niewykonania. Więc tu przewoźnik, jak i nadawca muszą się upewnić co do tego, że dany towar jest sklasyfikowany jako towar niebezpieczny. Musi być odpowiednie zabezpieczenie tego towaru. Przewoźnik musi zweryfikować, czy nie ma żadnych nieszczelności, żadnych wycieków. Musi być pojazd odpowiednio wyposażony zgodnie z umową A D R. Musi dojść do odpowiedniego oznaczenia pojazdów, odpowiednie także naklejki, które wymagane są przez e, umowę A D R. Trzeba po prostu listę tych obowiązków, których tutaj z przyczyn czasowych nie jesteśmy w stanie wszystkich wymienić, trzeba ją bardzo dokładnie przeanalizować, znać i stosować, ponieważ, tak jak powiedziałem, sankcje finansowe w przypadku naruszenia postanowień e, umowy A D R są bardzo poważne.
Dziękuję.
Sponsorem programu było Prawo i Transport, reprezentujące przewoźników przy kontrolach firm.